Właśnie.
Ojciec Archanioł Borek został wyświęcony na kapłana w roku miłosierdzia i ja też.
No, ja cię miałem. Ksiądz Adrian Chojnicki, on też. No, to w takim razie tak.
Tak. Okej, no i co? Miłosierdzie, masz jakieś takie doświadczenie? No jasne, że masz doświadczenie. <laughs>
A na przykład pamiętasz, jak przeżywałeś ten rok miłosierdzia 2016?
Wiesz co?
Bo to jest nasz rok święceń, więc na pewno go wyjątkowo przeżywaliśmy, nie?
To, co pamiętam, to pamiętam, że po prostu były takie grzechy, które mogli odpuszczać tylko specjalne osoby wyznaczone właśnie przez Stolicę Apostolską, penitencjarze w diecezji i że, nie wiem, czy na przykład choćby grzech aborcji, nie?
Tak.
Że tak właściwie, jeżeli dana osoba popełniła grzech aborcji, no to musiała udać się do takiego specjalnie wyznaczonego księdza i tylko on mógł odpuścić, a papież Franciszek dał tą możliwość tak właściwie każdemu z kapłanów i to było w roku miłosierdzia, tak właściwie to zostało do dnia dzisiejszego, nie? Więc to na pewno mam takie światełko.
Dla nas to było o tyle, że wiecie, my i tak mieliśmy ten przywilej jako zakony żebrzące, więc tak.
Mhm.
To... Ja na przykład pamiętam, były te książeczki i bardzo mocno wtedy przeżywaliśmy Ewangelię o miłosiernym Ojcu.
Mm.
Że ona była po prostu tak mocno mielona w cudzysłowie, że wtedy pamiętam, że z tylu różnych perspektyw ją zobaczyłem, poznałem ją z tak różnych przestrzeni. To dało mi niesamowite poczucie, ile możemy wycisnąć w cudzysłowie z Ewangelii, jak możemy odkrywać i dalej, i dalej, i dalej, więc niesamowite.
Było coś takiego w seminarium jak punkta, to były zajęcia z ojcem duchownym. No i nasz punkta.
Punkta?
No,
Czy to się wiązało z punktami, czy wam tam przydzielano wtedy jakie?
tak, jak słuchałeś, to miałeś 3, a jak nie, to 2. <laughs> Nie żartuję. To było...
Fajnie tam macie. <laughs>
<laughs> Witamy w WSSD. Ale sytuacja była taka, że no po prostu ksiądz, ojciec duchowny nam opowiadał o tej przypowieści o miłosiernym ojcu. Powiem ci, że chyba z 10 czy 12 razy z każdej różnej strony. No wprawdzie wiesz, jak to jest z kleryckim narodem, że no to później jednak chyba było dla nas za dużo.
Za dużo już nie, tak.
Aczkolwiek no miłosierdzie, wiesz, trochę jest takim tematem, że można naprawdę go mówić o nim bardzo dużo. I powiem ci, mam dwie książki przeczytane właśnie papieża Franciszka o miłosierdzie to imię Boga, bardzo. I powiem ci, że to jest, polecam kochani, to jest tak mocna książka, gdzie myśli z tej książki pozostały mi do dzisiaj. Miłosierdzie to imię Boga, że Bóg nigdy nie męczy się przebaczeniem, że to my się męczymy tym, żeby przychodzić po przebaczenie, ale On się nigdy nie męczy i to jest tak niesamowite. Pomyśl sobie o człowieku, który chodzi do spowiedzi co tydzień, pomyśl sobie o człowieku, który chodzi nawet dziennie, może chodzić do spowiedzi.
Tak.
I nagle co? I Bóg nie męczy się przebaczaniem, nie?
Wiesz, że ja tego cytatu bardzo, bardzo wiele razy używałem w konfesjonale, w posłudze spowiednika, więc tak, to na mnie też wielkie wrażenie zrobiła ta książka i między innymi te słowa.
Ja też.
A wiesz, gdzie jest największy dramat w tej książce w języku polskim?
Powiedz.
W tytule. W tytule.
Tak. Coś kojarzę, bo tam było coś pogmatwane, no.
Wiesz co, on Problem polega na tym, że w takim sformułowaniu, jakie nam zostało przekazane, miłosierdzie to imię Boga, na pierwszy punkt wychodzi miłosierdzie i bardzo mocno wskazane jest, że to będzie książka o miłosierdziu. Ale w oryginale po włosku Il nome di Dio è misericordia, to znaczy, że imię Boga to miłosierdzie, że to nie jest książka o miłosierdziu, ale o Bogu, że to miłosierdzie jest tak wielkim przymiotem Bożym, że tak naprawdę w tej książce papież mierzy się z tematem Boga samego i to, co najbardziej się przebija, co jest tak dla niego bardzo widoczne, to jest, że Bóg jest miłosierny.
Porównanie Ewangelii Łukasza i Ewangelii Mateusza. Mateusz pisze 5:48, bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski, a Łukasz pisze, bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec.
Miłosierny, dokładnie.
No i rzeczywiście i to co jest w Łukaszu, jest mi takie rzeczywiście bliższe, no bo doskonałość, no to wiesz, to od razu jakby nastawia na nas, że jacy my musimy być doskonali, bezbłędni w ogóle, a miłosierdzie, no to to jest właśnie takie jak Bóg, nie? Że On jest miłosierny. I druga książka, którą przeczytałem, to książka, może nie Franciszka, ale Grzegorza Rysia, aktualnie kardynała, Skandal Miłosierdzia.
Tak, tak, tak.
Że miłosierdzie po prostu, wiesz, naprawdę budzi skandal i że miłosierdzie, ono nie jest wcale takie, no, że ono budzi zadziwienie. I kiedy patrzymy na Ewangelię i na to wszystko, co Jezus robił i na Jego miłosierną postawę wobec osób, które były odrzucone, nie wiem, wobec trędowatych, kalek, ślepców, wobec kobiet, to tak właściwie postawa Jezusa budziła skandal, była totalnie niezrozumiała. To jest w ogóle ciekawe pod tym kątem, kiedy my dzisiaj idziemy za Jezusem, kiedy wiecie, świat naprawdę nas nie rozumie, że Jezus po prostu Jezus nie jest z tego świata, Jego królestwo nie jest z tego świata i Jego miłosierna postawa budziła potężny skandal, nie?
Więc tutaj wyszła nam jeszcze jedna rzecz, że bardzo podobnie przeżywaliśmy ten rok miłosierdzia, że poza święceniami to lektury mieliśmy też podobne i to też mi bardzo, bardzo utkwiło. To jest niesamowite, bo Jezus ma taką postawę, tak jak mówię, do wszystkich, również do nacji. Nie ma problemu z Samarytanami, nie ma problemu z Rzymianami, nie, wychodzi do każdego. Więc wow, jak wychodzi do każdego, to znaczy do nas też może wyjść. Nie? To jest niesamowite, bo my mamy takie poczucie, bardzo często zdarza się w konfesjonale ludzi, którzy są przekonani, że ręce Pana Boga są dla nich trochę za krótkie, że ta Boża miłość nie obejmie ich grzechu, ich historii, że no, niosą takie przekonanie, że do tego to Pan Bóg nie odpuści, nie wybaczy. A właśnie Bóg krzyczy i woła do nas całą dobrą nowiną. Tak, ja Ci chcę wybaczyć.
I tu się rzeczywiście kłania święta Faustyna ze swoim dzienniczkiem, nie, gdzie rzeczywiście opisuje miłosierdzie.
Nie, gdzie bardzo jasno po prostu zestawia, nie? Choćby nie wiadomo jak potężne były grzechy, niczym po prostu ocean, niczym coś, to i tak miłosierdzie jest ponad to, nie? Że grzechy nie są w stanie po prostu konkurować z miłosierdziem. I powiem Ci, nie wiem, czy masz na przykład przeczytany dzienniczek. Mi nawet ciężko powiedzieć, czy ja mam przeczytany dzienniczek. Powiem Ci, że ja fragmenty mam, dlatego że ja nie potrafiłem tej książki przeczytać po prostu, wiesz, tak z marszu.
Tak, to ja też. No.
No najlepiej to zawsze jak odmawiałem koronkę do Bożego Miłosierdzia o godzinie 15, to bardzo lubiłem, jeżeli miałem tylko czas, w seminarium tego tak chyba jeszcze było najwięcej, że brałem sobie gdzieś z jedną stronę, dwie strony dzienniczka, no i po prostu odmawiałem też koronkę do Bożego Miłosierdzia i rzeczywiście no jest tam, to jest bardzo esencjonalne. To jest tak samo jak, nie wiem, jak miałbym po prostu wypić naraz 7 espresso, to by mi chyba po prostu serce stanęło.
To dla ciebie to pewnie nic. Wy nie wiecie, którą on kawę już tu dzisiaj pije po prostu.
<laughs> 14. <laughs> Nie, ale rzeczywiście, nie, że no i jakoś tak trochę jak tak myślę o tym, to wróciłbym sobie do tego dzienniczka i w tym tygodniu w ogóle miłosierdzia, to rzeczywiście tak dobrze jest, myślę, się pokarmić takimi rzeczami, które jakoś tak jeszcze bardziej przybliżają nam miłosierdzie Boga, nie?
To jest też fajne, bo my w seminarium z kilku braci spotykaliśmy się razem i trochę podobną metodologię mieliśmy. Wieczorami modliliśmy się koronkę i czytaliśmy sobie razem dwie, trzy strony słowniczka. Siostry pamiętniczka, tak, słowniczka, tak, z łaciny, <laughs> tak, łacina Y, tak.
Słowniczka? <laughs> No to bracia, poczytajmy sobie słowniczek. Jakie znacie nowe słówka?
<laughs> Dzienniczka siostry Faustyny.
<laughs>
I to, co było, tak, on jest bardzo skondensowany. Tam jest jeszcze jeden problem. Siostra Faustyna żyje w bardzo jasnym kontekście czasowym i dla nas on jest dzisiaj nie do końca już zrozumiały. My tego życia zakonnego też, jako zakonnik mówię to, też nam jest to trudne do przyjęcia, do zrozumienia, więc to stanowi pewną barierę i duże wyzwanie. I wiele sytuacji jest takich, które czyta się i no nie rozumiem, nie chwytam, dlaczego tak?
Czyli tak sobie to tłumaczycie.
Nie? Tak sobie to tłumaczymy, <laughs> że tego nie zrozumiesz po prostu.
Nie, ale rzeczywiście chodzi o to, że tam te niektóre rzeczy są takie, no, że jakby to było po prostu wręcz aż tak nierealne, nie? Że jej się rzeczywiście objawia Pan Jezus, nie? I to takie, wiecie, mamy być radykalni, mamy być tacy bardzo gorliwi, nie? Ale wierzę też, że Bogu chodzi o to, żebyśmy byli bardzo życiowi. Bardzo życiowi, nie? I że nie jesteśmy w stanie porównać osób, które żyją tak bardzo mocno kontemplacyjnie, ich życia, ich codzienności, ich zmagań do tego, co my mamy w świecie, kiedy ty masz trójkę dzieci, małych jeszcze, nie?
Tak.
Kiedy są różne po prostu takie wyzwania, że naprawdę ta droga każdego z nas do świętości jest zupełnie też po prostu inna, nie? Więc warto jakby się karmić takimi rzeczami, ale mieć też w tym taką, myślę, mądrość i rozsądek, wobec też swojej takiej sytuacji życiowej, nie?
Poza tym mam takie wrażenie, że myśmy troszeczkę przez siostrę Faustynę, przez Łagiewniki, trochę chcieliśmy w Polsce zawłaszczyć to święto. Mieliśmy poczucie takiej polskości, że ja już nawet widziałem takie różne interpretacje obrazu Jezu ufam Tobie, że te dwa promienie, biały i czerwony, że już wiecie, nie?
<laughs> Polska biało-czerwoni.
Gdzie? <laughs>
Już wiadomo.
A największe sanktuarium Bożego Miłosierdzia jest na Filipinach. I to jest niesamowite, jak tam kult Bożego Miłosierdzia jest rozpropagowany, jak oni tym żyją, do tego stopnia, że w marketach o 15 jest przerwa robiona i wszyscy się modlą koronkę, żeby dać przestrzeń, żeby się wszyscy mogli pomodlić koronkę do Bożego Miłosierdzia.
Wow. Słuchaj, ale jestem właśnie bardzo ciekaw odnośnie koronki. Jakie jest twoje zdanie? Bo chyba tam jest napisane o tym, że jeżeli ktoś pobożnie odmówi koronkę, to po prostu uratuje duszę, która nie trafi do piekła. Czyli tak właściwie, jeżeli odmówisz koronkę w intencji jednej osoby, to ta dusza będzie zbawiona. Co ty o tym, ojcze doktorze, myślisz?
To jest trudny temat. To jest trudny temat, on bardzo rezonuje w nas. My lubimy, jak nasze modlitwy mają takie proste przełożenie jeden na jeden. My bardzo kochamy, żeby ta modlitwa była skuteczna, tylko tu jest niebezpieczeństwo wejścia w taką relację handlową z Panem Bogiem.
Tak, że ja sobie kupię zbawienie, nie?
Tak, tak.
Odmówię koronkę w 7 minut i po prostu dusza jest zbawiona.
I teraz jedna dusza, nagle taki błysk tam, nie? <laughs> Więc to jest tekst, który chyba wymaga bardzo, bardzo głębokiej interpretacji. I tak jak powiedziałem, też zrozumienia kontekstów tamtych czasów, zrozumienia też osoby siostry Faustyny, jak ona to przeżywała, ona odbierała to tak, a nie inaczej. Zwróćcie uwagę, że Pan Jezus, który objawia się Faustynie, ma przebite dłonie, a dzisiaj wiemy i wszelkie badania wskazują, że Pan Jezus miał przebite gwoźdźmi tutaj, najprawdopodobniej tą przestrzeń. Więc to, co chce nam przekazać tak naprawdę dzienniczek, to jest wielkie, wielkie rozmiłowanie Boga w nas, Jego otwartość i gotowość na przebaczenie. I musimy się też uczyć troszeczkę odsiewać te konteksty tamtych czasów, też tamtejszej teologii, tej teologii duchowości i duchowości siostry Faustyny, żeby zrozumieć, co jest tak naprawdę najważniejsze w dzienniczku.
Czyli jak odmówiłem koronkę w twojej intencji, to nie wiadomo, czy będziesz zbawiony.
Jeszcze żyję. <laughs> Jeszcze żyję, więc możesz jeszcze to.
<laughs> Bogu chwała, masz jeszcze trochę...
Ale dziękuję ci bardzo, naprawdę to super, jeny, to, ale fajnie, tak się czuję teraz zobowiązany.
<laughs> Proszę bardzo, <laughs> oto jestem. <laughs> Fajnie, może odmówisz koronkę w mojej intencji.
Odmawiam. <laughs>
<laughs> Chyba brewiarz.
Odmówię to. Nie, ale
Ale jest też taki motyw, bo to tak, my tak mówimy, wiesz, o tej koronce, ale trochę tak jest, nie? W sensie, żeby nie mieć takiego podejścia magicznego nie, ze szkaplerzem. Jeżeli nosisz po prostu szkaplerz, to tak jak zostało obiecane Szymonowi Sztokowi, to po prostu Maryja w pierwszą sobotę miesiąca pójdzie, weźmie twoją duszę i pójdziesz do nieba, nie?
tak.
I wiesz, i trochę, no są to takie rzeczy no ciekawe, ale teraz tak ciągle myślę o takiej mądrości w podejściu do tego, nie? Że to nie chodzi o tą szatę, tylko tu chodzi o coś więcej, nie?
Wiesz, to jest w ogóle problem z podejściem i zrozumieniem Pana Boga. Nie? Kiedy aniołowie otaczają Boga w niebie, to śpiewają po trzykroć święty. To, co myśmy przetłumaczyli na sanctus łacińskie, tak naprawdę w hebrajskim jest kadosh. A kadosh to nie jest taki święty moralnie, święty bezgrzeszny, tylko oddzielony. Jesteś inny.
Tak, możesz być kadoszem.
Jesteś oddzielony od tej rzeczywistości. Boże, Ty jesteś zupełnie spoza tej rzeczywistości, więc to jest niesamowite. Więc my staramy się przełożyć tą inność, jak tylko potrafimy i nie zawsze nam to wychodzi. I nieraz musimy stosować porównania, pewne uproszczenia, żeby móc jakoś się odnaleźć w tej zupełnie innej rzeczywistości Bożej. I nieraz można zajść trochę za daleko. I nieraz można to zinfantylizować trochę za bardzo, nie? Z takim wielkim pragnieniem, że ja chcę zrozumieć, jak to działa, że no zinfantylizujemy to, a nie o to chodzi, nie? Nie o to chodzi. Mamy przesłanie dobrej nowiny. Nie bez powodu Ewangelia to jest dobra nowina, właśnie o tym, jak wielka jest miłość Boga do nas, miłość miłosierna. Więc to jest cel nadrzędny, który się objawia w tym. Nie możemy wyrywać z kontekstu niektórych fragmentów, nie możemy wyrywać ich z kontekstu też historycznego i teraz być przekonanym, że odkryliśmy jakąś wielką tajemnicę.
I zobaczcie, że sprawą kluczową jest łaska, nie? To znaczy, to jest dar po prostu Pana Boga.
Tak, tak,
Tak jest z miłosierdziem, nie? Czyli miłosierdzie po prostu to jest Jego cecha, to jest Jego łaska, nie? Czyli to On nam przebacza. No zobacz, że tak właściwie kiedy wypowiadamy formułę rozgrzeszenia, to pierwsze słowa, które wypowiadamy, Bóg Ojciec Miłosierdzie, czyli od razu, to jest Jezu, jakie to jest, zobacz, tak, od razu jakby wykazujemy, co jest, kto to jest istotą, o co tutaj tak właściwie chodzi.
tak. Od razu profilujemy Boga.
No Bóg Ojciec Miłosierdzia. Nie? Kiedy Jezus uczy modlitwy uczniów, to mówi Ojcze nasz. Nie? To znaczy, że tak właściwie o Niego tu chodzi, więc to jest Jego łaska, to jest Jego działanie, to jest po prostu Jego dar i tak właściwie o Niego tutaj chodzi, a nie właśnie o nasze wysiłki, że ja odmyję koronkę, że ja będę nosił szkaplerz. Nie, po prostu nie, no przyjmuję Jego dary i rzeczywiście, nie wiem, czy jak mówiliśmy w kwestii odpustów, są to pewne jakieś takie też pewne dary, po prostu prezenty, z których chcemy po prostu korzystać, nie? Ale ciągle trzeba pamiętać właśnie o Stwórcy, nie? O tym, który jest pomysłodawcą też tych rzeczy, nie? No i powiem Ci, że tak jak myślę o miłosierdziu, ja sobie zrobiłem teraz, jeszcze nie znam liczby, ale jakoś tak mnie natchnęło, no bo no pierwszy raz jestem właśnie, wiesz, w parafii w Piaśnikach, to tak zobaczę, jak tam się z tą spowiedzią wygląda, kiedy, wiesz, są takie najczęstsze pory, no na razie jak zacząłem tam w Niedzielę Palmową, no to w Niedzielę Palmową samą w niedzielę miałem ile? 52 spowiedzi. Dzisiaj akurat bo nagrywamy Wielki Wtorek, jeszcze przed świętami, ale aleluja. <laughs> No dzisiaj akurat była tam spowiedź uczniów, no to tam z 40 osób gdzieś tam kapnęło, przynajmniej w moim konfesjonale. No więc tak myślę sobie o tym, wiesz, że rzeczywiście teraz jest taki czas, no najczęstsza modlitwa, którą się odmawia, to jest Bóg Ojciec Miłosierdzia, nie? Że to jest pięknie po prostu za każdym razem to wypowiadać. I o co chodzi w spowiedzi? No właśnie w spowiedzi właśnie chodzi o to, że to jest On, to jest Jego działanie, Jego łaska. I to jest tak piękne, kiedy ktoś słyszy, przychodzi po 4 latach, po 5 i to nie była tylko taka jedna spowiedź, nie? I ty możesz powiedzieć, Pan Jezus ci wszystko wybacza.
Tak, tak.
I to jest, może to już kiedyś wspominałem, ale to jest to zdanie, które po prostu jakoś zawsze staram się, wiesz, w pierwszej kolejności powiedzieć, kiedy wiem, że dochodzi na pewno do rozgrzeszenia. Bóg tobie wszystko wybacza. Bóg Ojciec Miłosierdzia, nie? Jakoś tak myślę sobie o tym, że to tak podnosi człowieka, nie? Że pomyśl sobie o swoim życiu, o tym, ile po prostu upadków w tym życiu się wydarza, ile rzeczy zmaścimy, ile jeszcze zmaścimy. No i co? No i Bóg Ojciec Miłosierdzia, nie?
No i Bóg Ojciec Miłosierdzia. Nie? To niesamowite jest, że jest tak wielka miłość. To jest też, dla mnie jest taka, wiesz, w miłosierdziu piękna przestrzeń do prawdy. Jestem przekonany, że człowiek jest w stanie skonfrontować się z prawdą o sobie samym tylko w przestrzeni miłości, takiej naprawdę wielkiej, wielkiej miłości, bo kiedy nie będzie miał tego doświadczenia, kiedy nie będzie miał takiego poczucia przyjęcia mimo wszystko, pomimo swoich grzechów, będą się w nas włączały tak różne mechanizmy obronne. Będziemy się starali wyprzeć w jakikolwiek sposób, że mogliśmy kogoś skrzywdzić, że mogliśmy dopuścić jakichś działań, które są nieuporządkowane moralnie. Będziemy starali siebie sami wybielać, ale to zawsze jest droga donikąd. A Bóg mówi, ja Ciebie kocham i ja Ciebie przyjmę. I dopiero wtedy, kiedy wiesz, że nie będziesz osądzony, że nie będziesz odrzucony, że ktoś nie będzie ci tego wytykał, ale mówi, chodź, chodź, ja to przyjmuję, ja to przyjmuję.
Tak.
Wow, to wtedy jest ta możliwość, że tak, ja jestem taki, jestem słaby, jestem grzeszny, mam przestrzeń, żeby się skonfrontować z sobą, jaki jestem i wiem, że mam nad czym pracować, ale też mogę nad tym pracować i jestem kochany.
Doświadczam miłosierdzia i w tym momencie zdecydowanie łatwiej mi dawać to miłosierdzie innym. Zobacz, jaki był też nerw króla w tej przypowieści o nielitościwym dłużniku, że gościu był winien królowi 10 tysięcy talentów. Talent to są 34 kg złota lub srebra, więc ja to obliczyłem, to jest 340 w ogóle ton. Łącznie był mu winien złota lub srebra, no to z Panem Bogiem, żeby to spłacił przez całe życie, nie był w stanie, a król mu dług darował. Nie? I to jest miłosierdzie, no ale on po prostu nie przebaczył tej innej osobie tych 100 denarów. No i co? No i w tym momencie król rzeczywiście się wkurzył i wtrącił go do więzienia, dopóki długu nie spłaci. Nie na tej zasadzie, że Bóg nam naprawdę daje po prostu miłosierdzie, ale to nas też zobowiązuje do tego, żebyśmy i my, wiesz, też byli miłosierni wobec innych, nie?
Tak.
I mam wrażenie, że to jest klucz. I tak szukam sobie jeszcze, bo pamiętam, że wiesz, to określenie oryginału, słowo miłosierdzie z oryginału, nie pamiętam, czy to było czuła wrażliwość, ale jakoś tak wiem, że to było takie coś dogłębnie pokazującego tak właściwie, o co w tym miłosierdziu chodzi.
Misericordia, czyli to jest serce przy marności, no, przy biedzie, serce przy biedzie, tak, tak.
Okej.
Że to jest takie serce, które jest przy naszych wszystkich biedach. Nie?
No właśnie. No więc jakoś tak myślę sobie o tym, że jakoś tak miłosierdzie, tak jak Carlo Acutis mówi, że autostrada to jest droga do nieba, ale też sobie myślę o tym, że miłosierdzie to jest po prostu druga autostrada, nie która prowadzi do nieba, bo to jest coś typowo po prostu ojcowskiego, to jest coś typowo Bożego, nie? Że miłosierdzie, no myślę, że jeżeli my jesteśmy miłosierni, to naprawdę tworzymy ten świat lepszym.
Jeżeli macie taką sytuację, że w zabieganiu przedświątecznym albo okołoświątecznym gdzieś zdarzyło się nie ogarnąć tego, co najważniejsze, tej najważniejszej przestrzeni, przestrzeni serca, to macie teraz cały jeszcze czas, aby tego doświadczyć, aby to uporządkować. Nie? Pan Bóg czeka. To jest najlepszy tydzień, najpiękniejszy tydzień, tydzień Bożego Miłosierdzia, więc ze spokojem, z ufnością, w poczuciu, że jesteś kochany pomimo wszystko i że Bóg chce ci to przebaczać, cokolwiek nie wyszło. Nie bój się, nie bój się skorzystać, wziąć tej łaski.
Miłosierdzie to jest coś pięknego, więc Ojcze, pobłogosław nam.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Pozostańcie w pokoju Chrystusa, trzymajcie się mocno i możecie postawić nam kawę.
O. <laughs>
<laughs>
Ty byłeś w którym roku święcony?
2:16. A ty?
To był 2016. To był rok miłosierdzia.
To był rok miłosierdzia.
<laughs> Pogadany.
<laughs> Ten człowiek...
<laughs>
Się poplułem, stary.
Się.
Przepraszam, proszę błotniki. <laughs>
Rurku. <laughs>